Rei oznacza ducha. Ki oznacza siłę, witalność, życie, energię. Tak więc Reiki oznacza siłę ducha. Siłę tego, kto nami prowadzi, kto nami zawiaduje, kto wpływa na nasze lepsze życie. W ogóle na nasze życie. Pytanie, jak wy będziecie chcieli czerpać z tej energii, czy zrobicie to we właściwy sposób, zgodnie z planem i pomysłem własnego ducha, własnej duszy, czy będziecie robili wszystko przeciwko sobie. Już wielokrotnie zapewne słyszeliście o tym, że ciało choruje w momencie, kiedy my jesteśmy przeciwko niemu, kiedy zaczynamy robić coś, co nie służy naszej naturze, naszej prawdzie osobistej. Kiedy pracujemy z ludźmi, których nie lubimy, kiedy robimy rzeczy zawodowo, których nie lubimy, kiedy się spalamy, kiedy czujemy, że cokolwiek, z czymkolwiek wychodzimy, to nie jest nasze. Kiedy jemy potrawy, jedzenie, które nam nie służy. Kiedy się trujemy, jedząc fast foody, jedząc na przykład produkty mączne, osoby, które mają problemy z tolerancją mąki, glutenu. Jest mnóstwo rzeczy. Prawdą jest, niezaprzeczalną, że wszelkiego rodzaju używki pod tytułem papierosy, pod tytułem alkohol są bardzo niezdrowe dla naszego organizmu, o narkotykach nie wspominając. Trujemy w ten sposób nasz organizm. Odcinamy się od wszystkiego tego prawdziwego czucia. A ciało w sposób mądry, bardzo inteligentny nam pokazuje, co jest ok, a co nie jest ok. I w momencie, kiedy się potraficie zagłębić w te odczucia z ciała, zaczynacie czuć de facto, czy jest w porządku, czy nie. Czy macie siłę i energię, czy nie. Skąd się bierze ta siła ducha u Was? Albo dlaczego jej nie ma, nie czuć? Skąd to się bierze? Reiki jest przecudownym narzędziem do pracy z emocjami, z energetyką ciała i uzdrawiania tego ciała. Nie tylko na bazie emocji, ale także na bazie ciała fizycznego, właśnie emocji i tej naszej duchowości.
To wszystko się spina tylko i wyłącznie poprzez przekaz energetyczny, który praktykują osoby, które działają z Reiki. Metoda została zapoczątkowana przez Mikao Usui, Japończyka, który w trakcie trzęsienia ziemi w 1923 roku zaczął praktykować właśnie uleczanie ludzi, uzdrawianie ludzi przy pomocy przekazu energii dłońmi. Dłonie są głównym narzędziem jakby, które przekazuje energię od źródła. Niejako każda osoba, która praktykuje, jest przekaźnikiem tej energii od siły wyższej, pochodzącej od Boga, od wszechświata. Reiki nie łączy się z konkretną religią, z konkretną strukturą wierzenia, natomiast zawiera w sobie ten element boski, cokolwiek dla kogokolwiek będzie on znaczył, dlatego że to nie jest nasza energia. Nasza jest w tym wszystkim intencja przekazu energetycznego dla konkretnej osoby, dla jej najwyższego dobra. Mikao Usui zaczął w 23 roku, 1923. Od tego czasu, a w tym roku mija 100 lat, kiedy ta metoda jakby weszła w kanon, rozniosła się przepięknie na cały świat. W Polsce w 1988 roku siostra Mariusza Bugaj przyniosła tą metodę z Kanady. I katolik, chrześcijanka, osoba, która działa w duchowości, działała, bo już nie żyje, dostała wsparcie i aprobatę papieża, naszego Jana Pawła II, do czynienia dobra poprzez Reiki. Słuchajcie, to jest niesamowite w ogóle, że Kościół się od tego odżegnuje w dużej mierze. Mówi się o tym, że bioenergoterapia jest sprzeczna z religią, że to nie jest naturalne, że tylko Jezus mógł uzdrawiać poprzez dłonie. Natomiast my jesteśmy przekaźnikiem tej pięknej energii i możemy z tego czerpać. Ten rok jest niesamowity, 2023, dlatego że wypada kolejna okrągła rocznica, 35 lat, kiedy Reiki jest już praktykowane w Polsce. Ja osobiście jestem ósmą w linii przekazu nauczycielką od Mikao Usui patrząc. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt i Rewelacyjna metoda do pracy z Wami, dla Was, dla Waszego najwyższego dobra, dla uzdrawiania Waszych emocji, Waszych fizycznych dolegliwości i uzdrawiania Waszej duszy. Kochani, nie przedłużając dzisiaj, jeżeli ktokolwiek będzie miał chęć zapytać o cokolwiek, wziąć udział w sesji indywidualnej albo wziąć udział w warsztatach indywidualnych bądź grupowych, to zapraszam. Reiki można praktykować nie tylko w gabinecie, u mnie bezpośrednio, ale możemy działać zdalnie. Są do tego możliwości, jest do tego intencja, są do tego ogromne pokłady możliwości też w tych dłoniach, które tylko czekają na to, aż zobaczycie taki filmik i stwierdzicie, czemu nie, spróbuję, zobaczę, czy to działa, czy to jest jakaś tam bujda. A zapewniam, że bujdą to nie jest. Jest wielu już, wiele osób, którym pomogłam i które wsparłam energetycznie i z ogromną przyjemnością zrobię to także w Waszym kierunku. Ściskam serdecznie i pozdrawiam. Pozdrawiam, pa!